Dzisiaj widzowie, cześć! Będziemy robić filmik i cześć w kolejnym odcinku.
Pamiętacie tą wyrzuconą suczkę? No to znalazła domek. Ogłosiliśmy się na fundacji Ogon do Góry i bardzo szybko znalazła domek. Trzynastolatka ją adoptowała razem z jej mamą, także super fajnie, bo piesek akurat jest taki do kontaktów z dziećmi idealny, więc super, bardzo się cieszę, że fajnie trafiła. No i małe czyścioszki. <laughs> Teraz mają fajnie dużo miejsca. Ta ma teraz przerwę, później te będą miały przerwę i myślę, że krycia dopiero zaczniemy nawet nie w połowie sierpnia, tylko po prostu we wrześniu. Na spokojnie, bo i tak maluchów jest mnóstwo, a jednak trzeba mieć na to miejsce. No i też chciałabym przynajmniej z jednego albo dwa nowe nabytki. Może to będzie jakiś samczyk. Zobaczę. Idziemy zrobić sobie mieszankę dla naszych zajców. Znowu czekają nas upały. Mają być teraz takie dwa dni. Dzisiaj ma być dwadzieścia siedem, jutro ma być niestety trzydzieści dwa stopnie, więc mam nadzieję, że wszystko będzie z króliczkami w porządku i że będzie jakiś przewiewny wiaterek, żeby było im trochę lżej. <laughs> No zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Jutro czekam na klienta, który przyjedzie właśnie po, e, samiczkę albo i nawet samczyka. Tak. Mam nadzieję, że weźmie tą pełnobarwną, bo ona jednak jest fajną mamuśką i chciałabym, żeby poszła do dalszego chowu. No i może jeszcze się uda, że samczyk zejdzie z tego miotu, więc fajnie by było. Tutaj samiczkę musiałam wypuścić, ponieważ już się tam gotowała na górze klatki. Ja widzę, że ma brudne łapy, więc możliwe, że weszła gdzieś tam albo gdzieś tutaj sobie kopała, bo ona wtedy się fajnie chłodzi, jak sobie wykopię tam dołek, a zazwyczaj mam tam taką fajną skrytkę, gdzie jest bardzo chłodno i one się tam przeważnie chowają. Teraz mam tu sandezję, więc chyba nie wiem, czy weszła tędy, czy w ogóle tam wchodziła, ale łapy są brudne, więc pewnie sobie tutaj gdzieś kopała. Jest godzina jedenasta, w króliczarni już mamy trzydzieści jeden stopni. Króliki to po prostu, no ta tutaj się gotuje, więc na pewno pójdzie do piwnicy i to w sumie nie będę czekać, zabieram tą i tą i samca. <laughs> Chyba. Zaraz zobaczę jak samiec, bo na razie wygląda ok, tylko samiczka tutaj ma niefajnie. To widzę, że jakoś na razie się trzyma. Tutaj samiczkę z góry od tych maluszków musiałam puścić, bo już zaczęła się ślinić, a tutaj będzie jej o wiele chłodniej. Trixie właśnie ją zaczepia.
U królików trzydzieści sześć stopni, także w ogóle jest cudownie. Masakra. Nie chowałam ich, bo w klatkach miały chłodno, choć teraz na pewno już jest tam gorączka, ale jakoś dają radę. Tą wpakowałam tutaj, bo tam na górze się strasznie nagrzewało i ona po prostu ledwo dychała. Trochę pobiegała, ale zaczęła się gryźć z tą drugą samiczką, która siedzi tam cały czas w tym chłodnym, więc musiałam ją chociaż tutaj schować. No a reszta jakoś tutaj dycha. Ale już na wieczór ma powoli spadać, także będzie się robiło coraz lepiej. Jutro ma być chłodniej, dwadzieścia cztery stopnie, to tak akurat. Także dzisiaj tylko taka gorączka straszna, niefajna przyszła do, króli-, do króliczków. No i samiczka się właśnie wyłoniła z norki. <laughs> Cześć ziomalka. No może schowaj się tam z powrotem, co? Tam masz o wiele chłodniej. No, idź tam. Tak. Zobaczcie, jak psy wyglądają. Masakra. Jest strasznie. Strasznie. Strasznie gorąco. Byliśmy jeszcze nad jeziorkiem, żeby się ochłodzić. Powiem wam, że dla nas rewelacja. Szkoda, że takie króliczki nie mogą sobie na to pozwolić. No i z tego miotu sprzedała mi się parka, także super, jestem bardzo zadowolona i został mi tylko jeden samczyk na sprzedaż. Reszta zostaje do dalszego chowu, no może poza tą samiczką z tym oczkiem zepsutym. O, jednak jej się to na pewno już nie zagoi, ona na to oko nie będzie widziała niestety. A szkoda, bo fajny rysuneczek ma. No ale tak to niestety bywa przy królikach. I przyjechał pan z dwoma synami i <laughs> jeden z chłopaków mówi, inaczej to wyglądało jak na filmikach. <laughs> No także w ogóle pozdrawiam was serdecznie, dziękuję, że zakupiliście króliczki ode mnie. Bardzo się cieszę, jest mi miło, kiedy widzowie do mnie przyjeżdżają. Tylko mogłeś wcześniej powiedzieć, że, <laughs> że mnie oglądasz, to byśmy sobie chociaż pogadali trochę. Dziołcha, ja to wystawiam publicznie, no wiesz co? Trixie, nie bierz z nich przykładu. I weź tu je wypuść, żeby po prostu sobie po pobiegały, ochłodziły się. Kuźwa, dziołcha, no wypadł mi stąd, tam do, do norki. Plus jeszcze puściłam jej siostrę po innej matce, po mojej samicy.
Jest jedno.
To jest samica po Patryku Skerce. To jest moja samiczka właśnie po tamtej, a ta samiczka jest po mojej samiczce i po samcu od Elżbiety Kubies, jak i ta. Jak tu żyć? Przecież te króliki mają męczarnię. Taki superowy komentarz dostałam dzisiaj na TikToku, że te króliki to mają męczarnię, że to jest pseudo hodowla. Ja mamy już pszeniczkę, także trochę sobie załaduję dla króliczków. Ja właśnie sypię wiaderkiem tam. <laughs> No jak to będziemy po tyle, to to będziemy do jutra sypać.
No. Ule, mam dużo.
Tylko żeby wiadro nie poleciało.
O, jak ty ładnie trafiasz.
No.
No.
Tak z góry.
Dwa worki pszenicy mam już dla króliczków, także w niewielkiej ilości będą sobie u mnie od czasu do czasu dostawać. Oczywiście to jest świeżo zebrane, także to minimum dwa tygodnie sobie będzie musiało odstać. Dzisiaj jest dość duszno, króliczki leżą sobie jeszcze, pojadły, przynajmniej pojadły, to jest dobre. Wypiły dzisiaj też dość sporo, znaczy przez noc wypiły sporo. Tutaj odsadziłam sobie malutką samiczkę od tych tam papudraczków, bo ta na pewno zostanie u mnie. A to jeszcze nie wiem, może jeszcze jedną sobie odsadzę. Zobaczę jeszcze. Czyk u nas się rozpaduje, także fajnie, bo była naprawdę straszna duchota i mam nadzieję, że przyjdzie burza, bo miała być. A ja to uwielbiam burzę, <laughs> zresztą wiecie. <laughs> Więc ja czekam na burzę. A, dobrze, akurat ściągnęłam pranie i się akurat rozpadało. Fala upałów na razie się skończyła, mamy troszeczkę chłodniej, także króliki czują się rewelacyjnie. <laughs> Wszystkie odżyły, kicały po klatkach, podskakiwały sobie. <laughs> Także fajnie, cieszę się bardzo. Oj, niunia. I wszyscy przeżyli. Ta trochę sobie źle się czuła po tych upałach. Ona to chyba najgorzej przeszła. Było u nas bardzo duszno. Tutaj w klatkach to już w ogóle była tragedia. Normalnie piekarnik, i to dosłownie. Ona to naprawdę no nie pośliniła się, ale była taka przelewająca prawie. Ale jest okej, już doszła do siebie, dużo napiła się i teraz jest okej. Przyjeżdżają teraz takie, że tak powiem, okropne dzieciaki, które w ogóle można nazwać dzieciakami. Także będę miała teraz pilnowania królików, że masakra. Boże, jeszcze tak nieogarniętych dzieci nie widziałam w życiu. Porażka po prostu. Teraz się trzymam za głowę. Dobrze, że tego nie widzicie. Ja już prawie nie śpię, bo tak się wkurzam tym. Normalnie porażka. A później właśnie sobie wybywam na parę dni, więc też mnie w hodowli nie będzie i mam nadzieję, że ich też nie będzie. Mam nadzieję, że będą tylko na tydzień, a nie na dwa tygodnie, bo normalnie będę głową tutaj, a nie będę sobie odpoczywać. Porażka po prostu. Kurczę, nie mam weny do nagrywania dzisiaj. W ogóle ostatnio nie mam weny do nagrywania. Siedzę też na TikToku. O właśnie, muszę dodać film. <laughs> Kurde, zapraszam was na TikToka. Tam co tam, co tam się dzieje w komentarzach, to normalnie. No poczytajcie sobie. Mój nick to Spinelli sześćset trzynaście, także zapraszam na TikToka. Czekam, aż mężuś się obudzi. Wrócił dzisiaj rano po nocce. I w końcu muszę go nagadać, żeby tą dziurę zrobił, bo po prostu porażka. Porażka jest z tą dziurą, maluchy tam wpadają za każdym razem, kiedy w ogóle wychodzą z gniazda, także no gnębię go i gnębię, a dopiero będzie miał czas. Nie, dziołcha? Powiem wam, że ta samiczka ma dwa lata i ona jest w naprawdę dobrej kondycji. Ma piątkę maluszków, ładnie chowa. A tu mam samiczkę, która jest z kwietnia dwa tysiące dwudziestego pierwszego i ona normalnie odchowuje szósteczkę młodych i jest naprawdę w nieciekawym stanie. Będę musiała jej dać dłuższą przerwę teraz, bo po prostu już czuję jej kości na kręgosłupie trochę. Ona jest zdrowiutka, tylko właśnie teraz mi trochę przyklapła. Nie wiem, czy to przez maluszki. Zobaczymy. Biedna myszka.
Ona jest żywa, jest ok, ucieka tak jak zawsze, także też jest w porządku. No tylko się właśnie martwię, że tak mi troszeczkę... Znaczy wiadomo, że młode wyciągają też, a kości czuję tak troszeczkę tutaj, ale to też się nadgoni, kiedy ja ją oddzielę od tych maluszków, także też się zbytnio nie martwię, tylko po prostu dam jej dłuższą przerwę. Ten to w ogóle jest śmieszny, kurde, ta ostrość jest po prostu tragiczna w tym telefonie po aktualizacji. Zobaczcie, jak on wygląda. Jak jakiś mieszaniec. Gościu, ciekawe, czy ty się ładnie wybarwisz. Zapewne tak. Nie? Dziękuję Wam za oglądanie, nie zapomnijcie załapeczkować, to bardzo pomaga. Zasubskrybować. Trzymajcie się, hej!